Dzisiaj będzie o tym, dlaczego warto być nienormalnym. Czyli poje...
Nasze kamery przyglądały się temu drapieżnikowi przez wiele godzin. I gdy już myśleliśmy, że rozumiemy jego skomplikowane rytuały i zachowania, zawsze nas zaskakiwał.
Jak wyszedłem z wody, zaczęło ze mnie parować. <laughs> To jest najgorszym towarem w mieście. E? Znaczy po tej stronie Brdy. No to hej, kochany człowieku, witajcie Wuja z Porada na kanale Wujka Porady. Przed chwilą widzieliście groźnego jednorożca z bagien, nie, z Brdy. <laughs> Tak, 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 tak. A dzisiaj chciałem powiedzieć o tych normach, nie? No bo często jak ludzie przychodzą na terapię, na grupę wsparcia, używają takich sformułowań typu chciałbym być normalny, chciałbym żyć w normalnym związku. I często jest używane właśnie to słowo normalny. Kurwa, co to znaczy normalny? Ja dzisiaj chciałem was zachęcić do tego, żebyście byli nienormalni. Dlaczego warto być nienormalnym? Kurwa, życie jest zajebiste, jak jesteście nienormalni. A jeśli większość ludzi uważa was za przeklnę, uwaga, wy, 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 ten sobie tam zróbcie ciszej, uwaga, przeklinam, pojebanych, to nikt z wami nie chce z wami toczyć wojen, bo jesteście nienormalni. Po co z takim debilem, debilką rozmawiać na konkretne tematy? Dlaczego używać argumentów? Jak i on tak ona zrobi to sobie, co będzie chciała. W tych normach, no bo to jest kwestia, no ktoś ustalił jakieś normy, tak? Hmm. Nie wiemy po co, dlaczego, no niby, żeby nam się było lepiej ży- żyło. Ja cię uważam, że jeśli jesteście ze sobą blisko, to dokładnie wiecie, jaka dla was norma jest okej. Dla was. Co powoduje, że macie spokój, radość, że cieszycie się z tego życia, a ciągle dążenie do jakichś, nie wiem, ideałów, nie wiem, typu kurwa piękna, do ideałów, kurde, zachowań, tego, srego i tak dalej, powoduje dyskomfort. No dla mnie dzisiaj to jest banalnie proste, no bo jeśli dzisiaj nie lubię, nie kocham siebie takim, jakim jestem, Jezu, uwielbiam to, jak mi ta broda świeci. Nie kocham i nie lubię się tak, jak jestem, bo cały czas myślę, że odstaję jakoś od normy i ciągle chciałbym coś poprawiać. No to kurde, w cholerę jestem daleko od siebie. Dzisiaj nie jestem zainteresowany takim życiem. Mogę być, kurde, nienormalny dla większości ludzi, kurde. E, ważne, żebym dla siebie był normalny, gdzie to normalne przekładam na to, że dobrze mi się ze sobą żyje. Bo myślę, że te normy właśnie kiedyś właśnie były ustalone po to, żeby ludziom się ze sobą dobrze żyło. Nagrywam ten film z samochodu, a za chwilę muszę wracać do domku. Czy wracam? No wracam, bo moja żonka będzie miała grupę jakąś tam online. Za mną są ludzie, którzy stoją w kolejce. W kolejce do apteki. Ja koleś na bosaka, zimą, deszcz, wchodzący po kałużach i tak dalej. Tam nie stoję? To kto kurwa jest normalny? Ja czy oni? <laughs> Ja jestem normalny w swoim świecie, a oni są normalni w swoim świecie. Dzisiaj już nie mam takiej narracji, żeby uważać, że ci ludzie, którzy stoją za, za mną, to są jacyś debile. Ja dzisiaj nie mam takiej narracji, żeby uważać, że ludzie, którzy chcą się szczepić, to są debile. Ja nie mam narracji, że ludzie, którzy są gejami, to, to są debilami. Ja dzisiaj nie mam narracji, że ludzie, którzy... i tak dalej, i tak dalej. Bo się okazuje, że jeśli mam naprawdę przestrzeń dla siebie i e, to też jest przestrzeń dla innych ludzi, bo to, to co to, że ja mam przestrzeń dla siebie i że jestem taki oświecony, cholera wie co, jak innych ludzi nienawidzę i chcę naprawiać, hejtuję, jadę, kurde i tak dalej. No kurde, ksiądz wierzy w to, co mówi. Ktoś może nienawidzić księdza. Ktoś wierzy w to, w tamto, sramto, ale Adam, są takie normy społeczne. Kurwa, wywalone mam na to. Zachęcam was, żebyście wyłamywali się z tych norm społecznych. Hmm, czy się dlaczego zachęcam? Znaczy, znaczy nie, no to też kurwa pierdolenie nie norm społecznym. Jakiś wyjdę na jakiegoś, kurde, nie wiem, anarchistę. Zachęcam was do tego, żebyście mieli swoje normy, a dla mnie dzisiaj norma, która mi służy, to jest taka norma, że jestem spokojny, radosny, że lubię robić to, co robię, że lubię po prostu żyć, że lubię ze sobą przebywać. No chyba tyle w tym moim popindolonym świecie. Czekaj, grzyweczkę mi wyszło. Jest elegancko. Ho, ho, ho! Chyba sobie na święta pizgnę brodę na biało. <laughs> Buziaki, trzymajcie się. Dzięki, że tu jesteście. Dzięki za subskrypcję. Gdzieś tam trzeba kliknąć. Dzięki za wsparcie kanału, bo jest też taka opcja. I co? Dobrych myśli, żebyśmy sobie nie robili, żebyście sobie, żebym ja sobie nie robił kuku na muniu we łbie. Pa!